Witam bardzo serdecznie w mini turniejku, który będzie właśnie miał teraz miejsce o takiego miano jakby najlepszego gracza na solo. Witam wszystkich graczy, którzy w dniu dzisiejszym biorą udział i witamy gościnnie też Lukę, który chciał z nami właśnie się spróbować. Więc nie przedłużajmy i startujmy. Fajna właśnie opcja, bardzo dużo graczy chciało dzisiaj spróbować własnych sił właśnie na solo między sobą, więc spróbujemy, zobaczymy, co to będzie właśnie w dniu dzisiejszym i w tej gierce oczywiście. Mam nadzieję, że będzie właśnie fajnie, że fajna będzie równa rywalizacja i że nikt z nikim oczywiście się nie będzie kłócił. O tego jak zlagowało. Przedstawiam wszystkich graczy, tak wam pokażę, co robią, jak się zachowują. Redu. Orion już jeździ sobie kładzikiem. Może troszkę gierkę podgłosimy, żebyście bardziej słyszeli też strzały, a nie było za głośno. Jeśli jest za głośny dźwięk, to przepraszam, możecie sobie przyciszyć oczywiście. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moim zdaniem wygra to Kropi, bo jest naprawdę skillowo dobry, no ale niespodzianki chodzą po ludziach, tak? Zobaczcie, jakie budowle budują nasi gracze. Także zobaczymy, no jak to będzie wyglądało. Chciałbym następnym razem zorganizować już taki ogólnopolski właśnie turniej, gdzie weźmie jeszcze więcej udział. Mam nadzieję, że zbierzemy całą setkę i że wszyscy się zmobilizują i zrobimy o miano najlepszego gracza w Polsce. Zrobimy trzy rundy. Trzy rundy na prędkości strefy razy 1, tak jak teraz jest ustawiona. Także spróbujemy. Witam wszystkich graczy i życzę im powodzenia i przechodzimy do komentowania. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Zobaczymy, gdzie kto wyskoczy, jak kto zagra. Będę starał się Wam pokazywać tak najbardziej takie najciekawsze akcje, jeśli ktoś się będzie podjeżdżał. To już widzę, że na rejonach chyba będą atakować i na górkę przy rejonie. O, widzę, że na zrzut jedna osoba, trójeczka się będzie łaszczyć. Pajek będzie się właśnie chyba łaszczył na zrzut. A reszta chyba trochę bardziej ostrożnie zagra. Zobaczymy, zobaczymy, na jeden ktoś leci. O, trochę na jeden się osób wysypało. Zobaczymy. Ta część mapy od Łocza nikt nie poleciał, o dziwo. Tu już wszyscy to szybko chyba to się potoczy. Szybkie rozgrywki właśnie będą w tym momencie rozgrywane. Bo widzę, że tutaj no... Chyba tu już nawet dojdzie do jednej walki, do jednego spięcia tutaj. Nie, to jeszcze Dominik leci. Będziemy próbować tu trzynastka. Tu też jeszcze Bombix leci. Ale na daleko on spróbuje właśnie zagrać. Tu już widzę na tej górce. O, tu będzie Luka z Pajekiem. Właśnie mieli starcie, a tutaj poza tym nikt nie będzie miał starcia. Widzę, że Luka próbuje, ale Pajek tam go od dołu, także jeszcze się może nie widzą.
No Luka Pajek, a tak poza tym na razie cicho. Pajek chyba też nie wie, że ma Lukę na górze, albo i wie. Na razie do siebie nie strzelają. Ogólnie no jest spoko. Każdy sobie lutuje na samym początku, to wiadomo, najważniejszy lut. Pokażę wam każdego gracza, co robi. Każdy macuje sobie. OSK Boom. Trochę ryzykownie OSK Boom robi, otwierając tak skrzyneczki, bo może zwrócić na siebie uwagę. No to papuga tu też już ma blisko Galaxiego. Kropi gdzie jest w tym momencie? A tutaj chłopaki blisko siebie, reszta jest poza tym. O, tutaj Kropi ma kogoś. Zaraz zobaczymy, jak to się potoczy. Czy go zobaczy? Na razie lutuje sobie na spokojnie. Tutaj no zobaczcie, no tutaj jest Luka kontra Pajek. A nie. Pajek, Pajek, no. Czy Luka go zobaczy? Chyba już go widzi, właśnie z Rewo będzie chyba go próbował ustrzelić. Tak, już próbuje do niego z awki właśnie mierzyć. I czy Pajek padnie od razu? Już Luka właśnie próbował, ale uciekł mu do domku. No ale Pajek nic nie wie. Tutaj widzimy Kropi też na desce już kogoś chyba będzie próbował właśnie w tym momencie podjechać. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Na razie jeszcze macy. No oni chyba sobie nie wiedzą, ale tutaj Pajek kontra właśnie, o, palaki już pójdą. Jak idą palaki, to już właśnie się zacznie w tym momencie. Trochę za daleko moim zdaniem rzuca właśnie. A nie, idealnie rzucone, idealnie przez Lukę rzucone palaki. I teraz Pajek w opałach. To już trochę jest spalone, już troszkę właśnie tutaj wychyla, ale coś czuję, że zaraz główka siądzie z tej obóbki. Zobaczmy z jego perspektywy, jak to wygląda. Czy widzi go? No chyba nie. Chyba Luka właśnie. Tutaj widzimy jedenastka z dziesiątką. Kropi już chyba widzi. Za chwileczkę będzie fight osoby, która jest przewidywana na zwycięzcę tego właśnie turnieju. Ale no zobaczmy, oni się jeszcze nie widzą, ale tutaj jest już na grubo. Tu już jedzie, idzie Awka kontra Rewo. O, Pajek podjeżdża, Pajek podjeżdża, widzę Lukę, bo już go trafił troszkę, ale no co. Teraz łatwy kolap. Widzę, że Luka dużej apteczki używa, bo strasznie obity przez te Rewo. Popatrzmy tutaj, no tu chłopaki jeszcze blisko siebie, jeszcze nie nachodzą na siebie, także nie będziemy ich oglądać. Luka chyba zwątpił i trochę odpuści, a Pajek następnie, no co? Patrzy, kiedy wychyli kolega. O, ale ta awka siada, może Luka zaraz go ustrzelić. To zaraz może być koniec właśnie tego meczu. Luka próbuje ładnie z tej awupki. No ale niestety niecelne strzały. Popatrzmy tu dalej. Nikt się nie spotyka jak na razie. Tu już się chłopaki oddalili. Każdy lutuje.
Nagrywamy właśnie tą walkę Luki z Pajekiem. Pajek kontra Luka. No, Luka za trawki próbuje tak, że tylko najlepsze jest... O! Czy o, pięknie skolapsował Luka, pięknie skolapsował Luka i właśnie już troszkę HP myślę, że spadło właśnie Pajekowi. I Pajek, no, cały czas telefon. Najgorszy stoi Luka podjeżdża rakietą. I co to będzie? Właśnie w tym momencie Luka kontra Pajek. Luka kontra Pajek. I czy rozegrają to taktycznie, czy będą właśnie się raszować? Bardziej tak po cichu Luka podchodzi, ale teraz już właśnie obija Pajeka. I Pajek w tarapatach, strasznych tarapatach właśnie w tym momencie go ostro miażdży, ale przeładowuje, no ale Pajek ma pompkę w ręku. No i teraz zacznie się, i teraz właśnie tak, kamera, jedziemy. To już chłopaki już jadą ze sobą na ładnie. Fajnie to wygląda. Coś nie mogą się trafić i Luka bije Pajeka, brawo Luka. Gratki dla Luki, ładna walka między nimi, gratuluję. Patrzmy dalej. Tutaj jedenastka, jest blisko ósemeczki. Zobaczmy, kto to jest. Numer 18. Tutaj kurczę Kropi cały czas krąży. O! To jakiś bóg był dziwny, ale popatrzmy na Kropiego, on będzie jeździł kładem. O, i bóg, i bóg, i bóg, właśnie takie są bugi, ale zobaczmy sobie na mapę, najwyżej sobie przejdziemy. Kropi jedzie kogoś poszukać, tu na spokojnie wszystko, Hellboy. Wszyscy macy tłuką. Pamiętajcie, że macie 0,25, także tych maców za dużo wam nie potrzeba do tego, żeby ugrać. A co jest z wredną Anią? Gdzie ona siedzi? Co ona robi? Ojej, Ania, Ania, jak daleko. Troszkę daleko. Strefa szybko, ale jak ma tutaj dużo maców wszystkiego, ona zagra sobie taktycznie. Popatrzmy, tutaj Kropi na jeden sobie wjeżdża. Czuję, że zaraz samochód sobie pewnie wymieni i się zbuguje. No to właśnie tak, myślałem, że właśnie tak chłopaki w taki sposób nie będziemy grali, grając na tym turnieju, tylko po prostu będziemy się strzelać. No ale to, jak to turniej, to turniej. Wszystkie chwyty dozwolone, na które gra pozwala, no to nie miejmy nikt do kogo pretensji. Po prostu pamiętajcie o tym, żeby zawsze następnej osobie powiedzieć, że jest, był lepszy, jeśli porobił. <clears throat> Zobaczmy tutaj, no ta dwunastka na zimie też, Dominik. A gdzie jest zwycięzca rozgrzewki? Co on robi? A Redu siedzi i zawija je w te sreberka. No ale zobaczymy dalej. Jak to on tutaj ósemka z dwójką. Czyżby były już właśnie za chwileczkę papuga? Papuszka kontra dwójeczka i Kutboy? No, ciekawa walka by była. Jestem ciekaw, kto by to wygrał, no ale zaraz zobaczymy, czy do tego starcia dojdzie. No a tak poza tym, no cały czas zawodnicy chodzą. Za dużą strefę może ustawiłem, ale spokojnie, jak strefa się zacznie załączać, to bardziej załączać. Bardziej będzie szła strefa, będzie ciekawszy pojedynek. Zobaczymy tu Hellboy na spokojnie.
Kogo jeszcze nie pokazywałem? Nie pokazywaliśmy chyba Oriona. Orion, kamper roku 2019 w domku. Ale też dobry sposób. No tak się gra turniejowo, żeby ugrać jak najdalej. Punkty się dostaje za killa, ale my nie gramy na punkty, tylko kto przetrwa, ten wygra, tak? Dalej nie ma tutaj szósteczki, nie pokazywaliśmy dawno Buma. Boom też sobie jeszcze maciki tłucze. Ma ich bardzo dużo, no ale nie wiem po co jeszcze na bardziej robić. Chociaż chyba, że ktoś chce na piątkę. No piątka wiadomo jest mocniejsza. Tu już piątkę strefa zaczyna gryźć. Redu już za strefą. Gra właśnie taka turniejowa bardziej. Anka już widzę na spokojnie sobie siedzi w strefce. A no, reszta graczy, no nie wiem, no zobaczmy Anię. Co robi? Ania poleciała jeszcze na swoje koło wolności. Ale znowu strefy ma trochę daleko. I teraz się właśnie zacznie. Teraz już się zacznie zwężać ta strefa coraz szybciej. Gracze będą musieli się bardzo pośpieszyć, żeby dojść do strefy. Widzę, że tutaj w środku strefy jest ósemeczka, czyli papuga i dwójeczka, czyli Kutboy. Myślę, że to starcie ich nie ominie. Oni biegają cały czas obok siebie. No a tak poza tym i reszta graczy jest tak porozstawiana, że śmiało będzie mogła coś sobie jeszcze ugrać. No i mam nadzieję, że ugrać no lepszą pozycję, no bo chodząc za strefą ugramy lepszą pozycję niż będąc w środku i każdy gracz nas będzie obijał. Więc moim zdaniem osoby, które są poza strefą, są w lepszej sytuacji, ale tutaj widzę, że już dwójka z szóstką na spokojnie. Kutboy już tutaj sobie buduje budowlę taką, żeby mógł sobie to wszystko ustawić. Zobaczymy, jak to dalej jest. Tutaj wszystko ok. Tutaj dwunastka mnie tak niecierpliwie, chyba że ma dużo, ma dużo rakiet. Dominik na spokojnie sobie tutaj siedzi. O, dziewiątka z trzynastką tutaj już coraz bliżej siebie. Oj, nie teraz wcisnąłem, bo teraz nie wyjdę z tego domku. Chociaż może wylecę. O, magia drona. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z góry. Mamy tutaj Galaxiego. Mamy Reda z tamtej strony, no ale tutaj ma spokój. No dobra, spokój na razie jest, ale tu już na Idenie, ja myślę, że na Iden zrobimy tagla. I właśnie na Idenie już się zacznie powoli chyba coś dziać. No już widzę, że tutaj Kropi właśnie cały czas tymi samochodami męczy te samochody. Nie wiem po co tam SK Boom, Wredna, Ania, Redu, Kutboy, High Groundem. O, tutaj Luka jeszcze widzę leci. No a tak poza tym, no co? O, tutaj mamy jakieś starcie. Tu już jest starcie właśnie w tym momencie. Zaraz zaczniemy to komentować i bez tagle tam tylko tak sobie albo wylecimy sobie przez te domki, to jest ciężko. Tu już mają na blisko siebie. O, już widzę, że Kropi widzi lukę. I to będzie chyba przejeżdżanie, to jest nieuczciwe właśnie, chyba że da się z nim z walkę. Mam nadzieję, że wda się z walkę, bo na turniejach takie... No to jest moim zdaniem, no gra każdy jak chce, tak. No ale Niech ktoś wykaże na przykład skilla takiego. No i chyba będzie próbował właśnie przyjechać Luka, ale mu się nie udało. Brawo, Luka. Poza tym, no co? Tutaj mamy fajta już. Tu już się chyba zaczną fight. Dominik tutaj będzie próbował z Galaxy. No ale to też kurczę tak. Wszyscy tak siedzą do ostatniej chwili, czekają. Zobaczmy, no teraz tutaj się zacznie. Tutaj jest trzech graczy. Tu jest trzech graczy i Luka się bije z Kropim już. No ale Kropi, no nie, no Kropi, no tak się nie gra, no. Myślałem, że pokażesz coś lepszego z taką budowlą, z tym wszystkim. A nie tylko jeżdżenie. Dawaj go, Luka. Tutaj jest wszystko. Luka nie poddaje się. Luka chce go chyba zraszować, ale kurde, spadła grafika strasznie. Przez te taglowanie i wszystko robienie. Nie widać trawki, ale mniejsza większość to już właśnie patrzymy, bo chyba będzie fight. Ale Kutboy z góry jeszcze patrzy. To będzie fajne. Bo jest tam Kropi. O, Galaxy Dominika porobił. O, kurczę, nie zauważyliśmy tego. To już się zacznie teraz. Tu już lecimy na dronie, bo to już się zaczną podjazdy, różnego rodzaju walki i wszystko to będzie fajnie wyglądało. To już myślę, że papuga tutaj, o, papuga jeszcze kampi. Popatrzmy szybko, zbliżmy mapę, gdzie tu jest największy fight. Tu między sobą się nie fajtują. Moim zdaniem tu największy fight będzie. I Oska Kropi kontra Luka i kontra ten. Weźmiemy sobie na Reda, który jest na górce. Nie na Reda, tylko na Kutboya, przepraszam. Weźmiemy tagla i będziemy wtedy mieli właśnie taką wizualizację, jak to właśnie będzie wyglądało. Tam mamy Anię. Myślę, że Kutboy właśnie będzie próbował teraz ustrzelić Kropiego z góry zakacza, tylko szkoda, że ma tak słabe bronie. No ale próbuję. Tutaj widzę, że fight Luka kontra Kropi. Jak to będzie wyglądało? No to będzie ciekawy fight. Ale Kropi co? Ucieka? No aż dziwne. No dobra. No ale widzę, że tam chyba Luka zobaczył chyba Kutboya. Czy dalej męczy Kropiego? Tutaj chyba fight jakiś się szykuje. Tak, ósemka z siódemką. Myślę, że tutaj będzie fajcik. Orion jest tutaj. No nie, no nie ma spokojną sytuację. No wszyscy są porozstawiani tak, że na razie się raczej nie podjeżdżają. Na co by tu popatrzeć? Tu nie ma zbytnio na razie na co patrzeć. Zostało jeszcze bardzo dużo graczy. Bardzo dużo. Może być ciekawie w końcówce strefy. Nie wiem, czemu mi się zmieniła grafika. Spróbujemy właśnie teraz na Lukę popatrzeć, to może nam się coś poprawi. Luka próbuje coś zedytować, no ale tutaj co? Ósemka z siódemką blisko. Przybliżmy to, już bardziej się nie da przybliżyć.
O, to jest Goodboy. Goodboy coś próbuje tutaj właśnie, no fajnie. A co się stało z Redu? Redu? A, Redu tu taki cwaniaczek. Coś czuję, że zaraz awka siądzie. No. Redu jest wyżej niż Goodboy. No to jest właśnie ciekawe. Tylko szkoda, że nie siadła ta głowa. A teraz chyba coś siadło, kurczę. Jak to nie siadło? Przecież to było nakierowane w głowę. Aż dziwne. Jestem zadziwiony naprawdę tym, co się wydarzyło. Tutaj na spokojnie wszystko. Aj kurde, czemu ta graficzka tak spadła? No teraz głowa, głowa wyżej, wyżej, wyżej. Za nisko bijesz. O, siadł Kewik, siadł Kewik. Siadł cały Kewik u Goodboya. Fajnie, bo ma high ground, ale pamiętajmy, że jeszcze ma 14 na plecach. Obok niego 14 i to wrednia Ania właśnie chyba spróbuje go podjechać. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tak? A tak tutaj, no spokojnie, no. To jest najciekawsza teraz fight, bo teraz Anka podjeżdża chyba Reda. Ktoś namierzył kogoś z rakiety, nie wiem, o kogo chodzi. A to Redu Ankę. I coś czuję, że może być zaraz po Ani. Może być zaraz po Ance. I to właśnie będzie fight między Redu a Anką. I tak! Właśnie z rakiety wykończył Redu Ankę. Tak myślałem, że to właśnie w tym momencie będzie to tak wyglądało. Grafika spadła totalnie. Aż mi się wierzyć nie chce. Nie wiem, dlaczego telefon jest nienagrzany. No ale niestety, no musimy tak komentować. Piękne zagranie taktyczne. O, Bombix przez Hellboya. Kurczę, że ja tego nie widziałem. Gdzie oni się w ogóle bili? Gdzie oni się bili? Kurczę, to, o, tutaj też już są podjazdy. Papuga kontra... Widzę, że będzie tutaj, o, fajny fight. Już się chłopaki biją między sobą. Papuga kontra Orion. Co ty robisz, papuga? Przecież on był obok ciebie. Jak ty go nie widziałeś? Nie! To było słabe. To było słabe. Naprawdę. Ojej. Nie widzieć taki chłopa. Błąd techniczny, naprawdę. A tutaj Redu dalej męczy tego Goodboya z tej jawki. Dobrą sytuację ma, bo... Ale teraz troszkę strefa gryzie. Trzeba uciekać i trzeba Redu uciekać. I co, jajeczko? I teraz gdzie się schowa? Czy będzie podjeżdżał Goodboya, czy będzie próbował coś ugrać? No zobaczmy. A, Goodboy już go widzi, już próbuje go ustrzelić właśnie z Rewo. Goodboy już próbuje z Rewo. O, przeładowanie i to już będzie walka. I to już będzie walka w tym momencie. Czy Redo odpuści, czy się biją chłopaki? Myślę, że się będą bili. Tak, to już idzie. To już idzie bullet fight. To już walka.
Szkoda, że nie spotkali się na samym końcu tak jak wcześniej. A tu widzę turet, zagranie taktycznie ze strony Redu. I co teraz Kudboy? Teraz on postawił turecika. No, trzeba uciekać, no ale Redu już raszuje. Już podjazd. Za chwileczkę myślę, że już się skończy ta gierka. Redu wszedł do domku, zajmie sobie high grounda i myślę, że... Co? Co jest Redu? Czyżbyś tylko miał ławówkę do dyspozycji? Czemu nie podjeżdżasz? Przecież on miał takiego loła. Zobaczmy u innych graczy, jak to się... No kurde, no szkoda nie patrzeć na tą walkę. No ale tutaj na razie nic innego się nie rozstrzyga. Dobrze, spróbujmy. Goodboy już tu próbuje, ale to już Hellboy też leci, widzę. Hellboy jest coraz bliżej, ale nie leci do nas. Tutaj jest dwóch graczy. No Goodboy już uleczony na maksa, Redo właśnie tam próbuje zawki, tylko szkoda, że go nie podjechał. Postawił mu tylko tureta. Widzę, że to trochę przykampi sobie w domeczku. Dobra, sprawdźmy tutaj. Jedynka z czwórką, widzę, że już też za chwileczkę będzie się próbowała Hellboy. To już naprawdę, to ja już tutaj chyba wezmę osobę, która jest najwyżej właśnie w tym momencie. I już będę próbował wam to tak komentować. O, to już jest. I tu braterska chyba wojna będzie. OSK Boom kontra Kropi, ale chyba myślę, że już się pewnie dowiedzieli, że są tam. Redu tam. A Kudboy gdzie? Kudboy dalej siedzi na górce. Nie wiem, dlaczego Redu go nie podjechał do samego końca. Nie wiem, dlaczego tak skończył. Galaxy gra taktycznie. Biega za strefą, ale tutaj bracia widzę, że się widzą, ale oni chyba wolą grać i się teamować. Szkoda, że tak robią, bo tak chyba grać się nie powinno. Na pewno wiedzą, że siedzą obok siebie. Chłopaki, to się wszystko nagrywa. Grajcie uczciwie, proszę was. Tu Luka widzę, że już budowlę sobie wytrybił dobrą. Jeszcze wyżej się buduje. O, Luka już się zabudował. Tam jest Redu z awką. Tam Kudboy. Tam bracia Dziobaki. A tu Hellboy. No i tu mamy jeszcze Oriona i Papugę. Ja nie wiem, czy oni się też teamują, czy... Bo to jest dziwne zachowanie. Papuga sobie siedzi w krzaczuszku. A to kurde dziubasku. Mam cię. Krzaczek challenge? Dobra też taktyka, tylko niektórym krzaków nie renderuje i możesz mieć gruby, ale to gruby przypał. Popatrzmy na to. O, ja już tu widzę, że rakietka poleciała u Kropiego. Jednak może się nie teamują. Jednak może będzie walka braterska. I może się spróbują. No ale chyba no coś nie widać, żeby próbowali się podjeżdżać. A może teraz? No chłopaki, co jest? No spróbujcie. Bo to dziwnie wygląda, że wy tak obok siebie stoicie. No dawać, dawać, dawać. No co jest?
No, Kropi, chyba go słyszysz. Nie wiem, nie jestem na Discordzie, nie mi to oceniać, ocenicie sami, zostawcie komentarz. Kurczę, ale grafa spadła totalnie. Pikseloza taka. O, widzę, że Boom tam do kogoś próbuje no-scope'y, no a Kropi dalej stoi z pompą. Czy go zaatakuje, no już powinien go atakować, no co to jest? Nie wiem, moim zdaniem dziwna sytuacja, odpuścił go. Strasznie dziwne, nie podoba mi się takie zachowanie. No i tutaj już piękne walki idą. I tu już się właśnie zaraz w tym momencie zacznie. Tu już będzie podjazd za podjazdem. Tylko właśnie coś mi szwankuje, że nie mogę przełączać w ogóle kamery na tagla. No, to jest tragedia. Dobra. Redu strzelił lukę. Nie byliśmy w stanie tego zobaczyć. OSK Boom, Hellboy, Goodboy. Wszyscy są w jednym miejscu. Redu tam z daleka jeszcze bije, ale nie jest w strefie. Będzie gryzła strefka. Tam papuga w krzaczku jeszcze siedzi i będzie wchodził Kropiemu na plecy. Także teraz to będzie wyglądało tak, że już... O, boom! Hellboya ustrzelił z Rewo. Brawo, boom. Galaxy jest tam. Chyba myślę, że Galaxy trochę długo. Goodboy tutaj właśnie sobie zrobił budowlę. I to fajnie wygląda. No, tutaj Redu widzę, że... O, OSK Boom. OSK Boom kontra Kropi. Tutaj, o, widzę, rakietka poszła od kogoś. Ktoś namierzył kogoś. Dziwne, że się bracia nie bili między sobą. Dziwnie to wyglądało, no ale tutaj widzimy papugę i Oriona. O, już idą te rakietki. No i teraz właśnie w tym momencie zacznie się ostra napierdzielanka. Muszą uważać, bo Ankę ładnie Redu wyjaśnił z tej rakiety. To jest broń niedoceniana, ale ona w końcówkach strefy bardzo pomaga namierzyć nam przeciwnika oczywiście. Goodboy kontra Boom. Nie, chyba nie będzie tej walki. Ja już widzę, że tutaj AWP idzie właśnie od strony Reda. Popatrzmy na Reda, bo tutaj on tylko chyba AWP posiada. On próbuje kogoś tu strzelić. Popatrzmy na to. No ale już strefka! Panie Redu, znowu strefka. Pięknie taktycznie rozegrana gierka. Cały czas lata za strefą, lata turniejowo właśnie w tym momencie. I fajnie to właśnie wygląda. Widzę, że już jajo leci. O, jajo. Tutaj popatrzmy na tych kamperków. Troszkę. Tutaj te rakiety widzę cały czas są duszone. Fajnie, fajnie. Galaxy na spokojnie nie wdaje się na razie z nikim w żadne zwarcia. Redu, SK Boom, Papuga, Kropi tutaj zabudowany z pompką, Galaxy. Oj, tutaj Redu.
Co on teraz będzie próbował zrobić? No nie wiem. A co się stało z naszym Kudbojem? O masz, nawet nie zauważyłem, kiedy Kudboj zginął. Dziwna sytuacja. Nie wiem nawet, od kogo zginął, bo nie zwróciłem na to uwagi, bo naprawdę ciężko się skupić, ciężko samemu komentować właśnie taką walkę, jeśli chodzi już o sam koniec i tutaj właśnie się zacznie. Ja już tutaj włączam tagla, bo już tylko tak będziemy próbować tu coś obserwować. O, Kropi kontra Orion. No już widzę walkę. Tam Redu na spokojnie. Zostało nam tylko 5 graczy. Tutaj Galaxy też dostaje jakieś rakietki. Kropi kontra Boom. No nie wydaje mi się, bardziej się skupią na Orionie. A Redu dalej zawką elegancko. Trzymam za ciebie kciuki, Redu. Kropi kontra Orion z palnikiem. Widzę, że palniczek był. Galaxy na spokojnie, Boom na środku strefy. No i teraz się właśnie zacznie bullet fightowanie i przycinki ostre. 19 FPS-ów. Nie kupujcie takiego telefonu, albo ta gra jest popsuta. Chociaż na innych telefonach nie mam takich ścinek właśnie jak tutaj. Xiaomi Black Shark. Pierwsza wersja, nie dwójka. Oj, co tu się będzie działo? Jak tu zaraz takie czary mary się zaczną dziać. Za dużo graczy, zostało 5 graczy. No i strefa jest potężna. No widzę, że tutaj ta rakieta dużo dzisiaj robi w tej gierce. Trochę tam psuje innym graczom. I co tu się stało? Uuu, proszę Państwa, co tu się stało? SK Boom właśnie zniszczony przez tą rakietę. Jak ona poleciała w ogóle? Ślicznie to wyglądało. Kurczę, jestem zdziwiony. Jestem zdziwiony, że tak tą rakietą do samego dołu można skolapsować wszystko, bo ona przeleciała przez wszystkie budowle, w których był OSK Boom schowany. Galaxy tak samo może zaraz tej rakiety zostać zniszczony. Oj, właśnie już, patrzcie, wykrakałem. I zobaczymy teraz właśnie śmierć, jak zginie Galaxy, jeśli nie wyjdzie, ale wyszedł chyba, już się chyba obczaił właśnie, że ta rakieta leci i co? Kolaps! Ale co tu się stało? Jakie quick buildy, ale zobaczcie, jak one są zawieszone. Jakbyście mówili, jest na skrawku, jest łatwo to skolapsować, no ale popatrzmy na innych graczy. <laughs> Jak to śmiesznie wyglądało. Te rakiety, ale to już teraz... O, a kto tam jest? Czyżby Orion teraz zginął od tej rakiety? Czyżby Orion? Może nie, no, tylko skolaps poszedł z tej rakiety. No i teraz się zaczyna prawdziwa jazda. Kropi, Orion, Redu, Jazda, chłopaki. Galaxy, bijecie się. Bijecie się o miano jednego z lepszych graczy, bo nie najlepszych. No i teraz jest po Orionie. Tak, tak jest. Właśnie Kropi z tej rakiety widzę, że wyjaśnia każdego. I tutaj jeszcze poszło, patrzcie, co teraz zrobił, timing bomby postawił, jak taktycznie pięknie zagrana gierka. Nie wiem, kto to zrobił i teraz właśnie jazda tu jest. Na najlepszej sytuacji jest Redu, tu wszystko zostanie skolapsowane za chwileczkę. Właśnie Redu ma podjazd tutaj od Galaxiego quick buildem. Kropi postawił sobie właśnie barierę, która go będzie chroniła przed każdym uderzeniem. I teraz mają moment, żeby zobaczyć się między sobą. Został Galaxy, Redu i Kropi tu już próbuje kolejną rakietę postawić, no ale niestety w tym miejscu nie ma Reda. Zobaczmy, jak to będzie do końca wyglądało. Moim zdaniem przewagę nad nimi ma Redu, bo jego budowla jest wyższa, ma high grounda, ale do high grounda można szybko wyjść 90-kami. Zobaczymy, jak to będzie, jak to się potoczy. Tutaj no dwóch graczy na jednego, piękna gra, nie dwóch graczy, jeden na jednego, każdy walczy sam. Przepraszam za przesłowienie, no ale tu już widzę rakietnica lata u Reda, Redu kontra Kropi, Redu kontra Kropi. Proszę Państwa, to już jest walka, tu już chłopaki już raczej pójdą na quick build, ale tutaj Galaxy jeszcze sobie high grounda spróbuje zdobyć. I tutaj no ciekawe, jak to będzie wyglądało, spróbujemy zmienić na Galaxy, żeby mieć wyżej właśnie tagla. Oj, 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 kurde, co tu się dzieje? Redu kontra Galaxy. No i co? Redu wyjaśniony. Nie, Redu wyjaśnił Galaxiego, został 1 na 1 właśnie w tym momencie z Kropim. Kropi na samym dole właśnie próbuje zdobyć high grounda, ale no Redu bierze sobie barierę na spokojnie, ale zaraz może być skolapsowany i ta bariera niczym mu nie pomoże. Właśnie tak się wydarzyło, ale rakieta jest na dole. Chłopaki schodzą do parteru, jak w MMA. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Redu kontra Kropi. Takiej strefy już dawno nie widziałem na żadnych turnieju. Redu wygrywa właśnie turniej solo po raz drugi. Nie dość, że wygrał rozgrzeweczkę, to jeszcze ugrał właśnie turniej solo. Brawo dla Reda, brawo dla Kropiego i brawo dla wszystkich zawodników, którzy brali udział w tym posiedzeniu, w tym turnieju, w tym wszystkim. Pięknie się to oglądało, do samego końca strefa była grana i właśnie o to chodzi. Zapraszam, mam nadzieję, że uda mi się stworzyć taki turniej, gdzie zbierzemy wszystkich graczy z całej Polski. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!